Zabójstwo w Hinterkaifeck. Zapraszam do wysłuchania historii o jednej z największych zagadek kryminalnych w Niemczech. 31 marca 1922 roku zginęło 6 osób na terenie gospodarstwa Hinterkaifeck w Bawarii. Sprawca pozostawał ze zwłokami w domu przez kolejne 3 bądź 4 dni. Na końcu wyjaśnię Wam, dlaczego dziś wybrałam tę opowieść, mimo iż pozostawia ona wiele znaków zapytania. Niewielkie gospodarstwo zbudowane około 1863 roku było położone na skraju bawarskiej wsi, oddalonej około 70 kilometrów na północ od Monachium. W 1922 roku zamieszkiwała je rodzina 63-letniego Andreasa Grubera. Jego 72-letnia żona, Cecilia Gruber, ich owdowiała 35-letnia córka Wiktoria Gabriel oraz dwójka jej dzieci, 7-letnia Cecilia i 2,5-letni Józef. Stosunki w domu Gruberów były napięte. Andreas trzymał domowników żelazną ręką. Ludzie szeptali po cichu, że ze starszą o 7 lat żoną nie mają już wspólnego pożycia. Za to pana domu łączy kazirodczy stosunek z córką Wiktorią, co najmniej od czasu, gdy dziewczyna była nastolatką. Andreas był drugim mężem Cecilii, parobkiem zatrudnionym w jej gospodarstwie, którego spotkał mały społeczny awans. W 1886 roku poślubił owdowiałą kobietę z dwójką dzieci. Z ich czwórki wspólnych dzieci dożyła dorosłości tylko Wiktoria. Prowadzili gospodarstwo, które kobieta odziedziczyła po swoim pierwszym mężu. Ich córka Wiktoria w wieku 27 lat wyszła za mąż za nieco młodszego Karla Gabriela, syna rolnika. Para nie nacieszyła się szczęściem, choć kobieta szybko zaszła w ciążę. Wybuchła wielka wojna, zwana dziś pierwszą wojną światową. Karl został wcielony do armii i wysłany na zachodni front. Zginął w grudniu 1914 roku w okopach pod Arras. Drugie dziecko Wiktorii, syn Józef, był już nieślubnym dzieckiem. Kobieta z nikim się oficjalnie nie związała po śmierci męża. Rodzina Gruberów nie utrzymywała bliższych relacji z sąsiadami. Schorowana pani domu rzadko wychodziła, najczęściej tylko w niedzielę do kościoła. Jej gburowaty mąż również nie budził sympatii. Największym skarbem rodziny byli córka i synek Wiktorii, którzy wnosili do ponurego domostwa dziecięcą radość.
Niedługo przed tragicznymi wydarzeniami zauważono, że coś złego dzieje się z miejscem i domownikami. 6 miesięcy przed zbrodnią odeszła z pracy pokojówka Crescenz Rieger. Kobieta bała się przebywać w domu Gruberów. Słyszała dziwne głosy dochodzące ze strychu. Upierała się, że złe duchy nawiedzają to miejsce i zaglądają w okna domu wieczorami i nocą. Zwierzęta gospodarskie były ewidentnie zaniepokojone, choć nikt nie dostrzegał przyczyny ich strachu. Świece same gasły, psuły się urządzenia domowe i gospodarcze. Na skraju pobliskiego lasu pojawiała się postać wąsatego mężczyzny, który znikał w gąszczu, gdy tylko ktoś próbował do niego podejść. W marcu 1922 roku gospodarz natknął się na posesji na gazetę wydawaną w Monachium. Ani on, ani nikt z sąsiadów nie prenumerował tego periodyku. Gazety nie zgubił również listonosz. Na kilka dni przed zbrodnią Gruber zdradził znajomym, że widział na śniegu ślady stóp wiodące z pobliskiego lasu prosto do drzwi jego maszynowni. Zamek w tych drzwiach był wyłamany, tak jak zamek do magazynu na paszę. Przy maszynowni ślady się urywały, tak jakby tajemniczy intruz pozostał na posesji. Natomiast ostatniej nocy domownicy słyszeli kroki na strychu. Pan domu podjął się sprawdzenia całego domostwa, nikogo obcego nie znalazł. Nie zgłosił sprawy na policji, nie chciał też niczyjej pomocy, choć dzielił się swoim zmartwieniem z sąsiadami. Siedmioletnia Cecilia opowiedziała koleżance ze szkoły w Waidhofen, że jej mama, Wiktoria, uciekła w marcową noc, dobę przed morderstwem. Znaleziono kobietę po kilku godzinach w lesie. Po tym jak zniknęła przerażona służąca Rieger, Gruberowie przez kilka miesięcy radzili sobie sami. Po południu w piątek 31 marca 1922 roku w końcu przyjechała nowa pomoc, 45-letnia Maria Baumgartner. Wraz z nią przybyła do Gruberów siostra kobiety. Chwilę z nią została i wyruszyła w powrotną drogę do domu. Zapewne była ostatnią osobą, która widziała Gruberów żywych. Siostra pomagała Marii, gdyż miała ona lekką niepełnosprawność umysłową. Jej krótsza noga sprawiała problemy z chodzeniem. Kobieta utykała. Od dłuższego czasu pozostawała bezrobotna. Bardzo się ucieszyła z pracy u Gruberów. Niestety jej radość była krótka. Trwała ledwie kilka godzin.
Późnym wieczorem 31 marca ktoś zwabił Wiktorię, jej córeczkę oraz parę gospodarzy pojedynczo do stodoły. Każda z osób zginęła od uderzenia w głowę kilofem lub, jak podają inne źródła, motyką. Narzędzie zbrodni należało do Andreasa. Morderca przemieścił się do domu. Tym samym kilofem zabił dwulatka, gdy chłopczyk spał w wózeczku. W sypialni pokojówki natknął się na nową służącą. Była ostatnią ofiarą. W ciągu kilku następnych dni odnotowywano nieobecność członków rodziny, nikt jednak nie sprawdził, co się u nich dzieje. 1 kwietnia dwaj obwoźni sprzedawcy kawy pukali do drzwi domostwa Gruberów. Nikt nie reagował, nikogo nie zauważyli ani w oknach, ani na podwórku. Siedmioletnia Kecila nie przyszła do szkoły. Cała rodzina nie pojawiła się na niedzielnej mszy. 1 kwietnia o 3 nad ranem miejscowy rolnik Simon Reislender dostrzegł na skraju lasu w pobliżu gospodarstwa Gruberów dwóch obcych. Na jego widok mężczyźni od razu się odwrócili. Noc po zbrodni ktoś nadal musiał być w domu, bo widziano dym wydostający się z komina. Widziano też tajemniczego mężczyznę, który wyszedł z budynku, niosąc lampę. 3 kwietnia listonosz zostawił gazetę na parapecie. Nie widział krzątających się osób w kuchni, jak zwykle, ani dzieci w izbie. 4 kwietnia do Gruberów przyjechał Albert Hofner. Miał naprawić silnik w sieczkarni. Słyszał tylko odgłosy zwierząt gospodarskich i psa szczekającego w stodole. Jakiś czas czekał na zleceniodawcę, potem zdecydował, że zacznie robotę bez niego. Dostał się na posesję od tyłu, od strony ogrodu. Śpiewał i gwizdał podczas pracy, by zwrócić na siebie uwagę. Zrobił swoje w 4,5 godziny i poszedł. Tego samego dnia około 3:30 po południu sąsiad Lorenz Schlittenbauer, dość szczególna postać w tej historii, posłał 16-letniego syna Johanna i 9-letniego pasierba Józefa do Gruberów, żeby sprawdzili, czy wszystko u nich w porządku. Lorenz mieszkał niedaleko, 500 metrów od Hinterkaifeck. Chłopcy nikogo nie spotkali. Farma wyglądała na opustoszałą. Wobec tego Lorenz poszedł tam razem z dwoma innymi mężczyznami. Najpierw dotarli pod stodołę, do której prowadziły ślady. Jej brama była zamknięta, więc musieli otwierać ją siłą. W środku znaleźli zwłoki gospodarzy, ich dorosłej córki oraz wnuczki. 4 ciała leżały pod drzwiami do stajni. Były przykryte słomą.
Przerażeni sceną jak z horroru, mężczyźni poszli w stronę domu. Lorenz szedł przodem, miał klucz i najpierw sam otworzył drzwi i wszedł do wnętrza. To on jako pierwszy zobaczył zakrwawione ciała chłopczyka i pokojówki. Zwłoki dziecka leżały w wózeczku. Ciało służącej sprawca zostawił na podłodze jej pokoiku, przykryte kraciastą pierzyną. Kobieta jeszcze nie zdążyła rozpakować wszystkich swoich rzeczy. Niestety Lorenz naruszył miejsce zbrodni. Przenosił zwłoki, przedmioty, korzystał z kuchni, przyrządzał jedzenie. Nie wiadomo, czy zrobił to celowo, czy był w szoku i działał w sposób niekontrolowany. Na pewno przesunął ciało Andreasa i dziewczynki. Zwłoki mężczyzny przewrócił na plecy. Martwą Kecillę przeniósł nieco na lewo i oparł o maszynę rolniczą. Śledztwo poprowadził inspektor Georg Reingruber z monachijskiej policji. Dzień po odnalezieniu zwłok przeprowadzono sekcję. Dr Johann Baptist Aumüller podjął się swojej pracy w polowych warunkach, w stodole. Ustalił, że najprawdopodobniej ofiary zginęły od uderzenia kilofem, choć narzędzia jeszcze wtedy nie odnaleziono. Lekarz, ku przerażeniu policjantów, doszedł do wniosku, że siedmioletnia Kecilla dogorywała na słomie kilka godzin po zadaniu jej ciosu w głowę. Z bólu, strachu i przerażenia wyrywała sobie włosy. Wszystkie głowy ofiar oddzielono od ciał. Wysłano je do Monachium, by poddać je dalszemu badaniu. Mieli się go podjąć nie specjaliści od medycyny sądowej, lecz jasnowidze. Niestety szczątki przepadły w trakcie II wojny światowej. Bezgłowe ciała spoczęły w jednym grobie w Waidhofen. Najprostszym wyjaśnieniem, jakie nasuwało się śledczym, był motyw rabunkowy. Miejsce zbrodni zaprzeczało ich wstępnej teorii. Nic nie zginęło z domu, nawet większa kwota gotówki, którą trzymał Gruber. Rozpytywano domokrążców, włóczęgów i sąsiadów. Najbardziej zaskakiwał fakt, że sprawca musiał pozostawać na posesji ofiar przez 3-4 dni. Zwierzęta były nakarmione i oporządzone. Sprawca korzystał ze spiżarni Grubera i zjadł cały zapas chleba. Co ciekawe, nie było na śniegu śladów ucieczki napastnika. Czyżby był jedną z osób, która znalazła ciała? Było wielu podejrzanych, żaden jednak nie został oskarżony. Do dziś nie odnaleziono sprawcy.
Śledztwo było skrupulatne, przesłuchano ponad 100 osób, jednak nie zrobiono podstawowej rzeczy. Nie zabezpieczono odcisków palców, co w tamtych czasach było niemal powszechnie stosowane przez niemiecką policję. Akta sprawy zamknięto po 33 latach w 1955 roku. Mimo to wracano jeszcze do śledztwa w 1986 roku. Jednym z typowanych sprawców według policji mógł być nieżyjący mąż Wiktorii. Pojawiły się podejrzenia, że jednak przeżył wojnę, zdezerterował i nagle pojawił się w rodzinnej wsi żony, by dokonać rzezi. Przesłuchano członków oddziału Karla Gabriela w sprawie okoliczności jego śmierci w 1914 roku. Byli świadkowie, którzy widzieli na własne oczy i przysięgali, że zginął w czasie ostrzału przez Francuzów. Ciała nigdy nie odnaleziono. Porzucono i ten wątek śledztwa. Duch nie mógłby wymordować całej rodziny. Za zabójstwem stał prawdziwy człowiek z krwi i kości. Wspominałam już, że we wsi chodziły słuchy, że dwuletni syn Wiktorii pochodził z kazirodczego związku z jej ojcem. Miejscowi mieli rację. Andreas Gruber w 1915 roku został skazany za kazirodztwo i spędził rok w więzieniu. Jego córka Wiktoria dostała karę miesiąca za kratami. Czyżby poległy Karl wrócił i dokonał zemsty? Po wielu latach, po zakończeniu II wojny światowej, jeńcy niemieccy z regionu Schrobenhausen zostali zwolnieni do domu przez Sowietów. Za akcję odpowiedzialny był sowiecki oficer, który mówił po niemiecku i twierdził jakoby, że zamordował rodzinę Gruberów. Miejscowi połączyli fakty i uznali, że musiał to być Karl. Przypomniało im się, że przed laty wspominał o chęci wyjazdu do Rosji. Za bardziej prawdopodobnego sprawcę uważano Lorenza Schlittenbauera, który znalazł ciała. Kolejne pogłoski dotyczyły jego sekretnego romansu z Wiktorią, który rozpoczął się jeszcze za życia jego pierwszej żony. W tej wersji to Lorenz był ojcem Józefa i pozostawał w dość napiętych stosunkach z ojcem Wiktorii. Stary Gruber nie pozwalał córce wiązać się z innymi mężczyznami. Wciąż miał nad nią ogromną władzę. Nie zgadzał się na małżeństwo córki Lorenza. Młodszy mężczyzna oskarżył publicznie niedoszłego teścia, że jest ojcem Józefa. Pod naciskiem Wiktorii zmienił jednak zeznania i formalnie zgodził się uznać swoje ojcostwo.
Wszystkim wydawało się dziwne, że Lorenz miał klucz do domu. Ten sam klucz, który zaginął kilka dni przed mordem. Zastanawiało również, czemu w pojedynkę wybrał się ze stodoły prosto do domu, skoro mógł się tam czaić morderca. Lorenz twierdził rzekomo, że chciał sprawdzić, czy ocalał jego syn, Józef. Ilu ludzi we wsi, tyle historii i punktów widzenia. Żadne z podejrzeń nie popchnęło śledztwa do przodu, choć niezaprzeczalnie Lorenz wpłynął na jego przebieg, naruszając ciała i dokonując zmian na miejscu zbrodni. Miejscowy nauczyciel opowiadał, że Lorenz nawiedził ruiny zburzonego gospodarstwa w 1925 roku. Obejrzał je i stwierdził, że sprawca nie był w stanie pochować zwłok, bo ziemia była zbyt zmarznięta. Jego spostrzeżenia uznano za kolejną obciążającą poszlakę. Poza tym spekulowano, że Wiktoria mogła oczekiwać pomocy finansowej od ojca Józefa, co mogło być motywem zbrodni. Lorenz aż do swojej śmierci w 1941 roku procesował się z kilkoma osobami, które nazywały go publicznie mordercą z Hinterkaifeck. Kolejnym podejrzanym był Adolf Gump. 9 kwietnia zainteresowała się nim policja z powodu powiązań z nacjonalistami i ich bojówkami Freikorps Oberland. Już wcześniej na Śląsku byli oni odpowiedzialni za mordy dokonane na rodzinach rolników. Po latach, w 1951 roku, siostra braci Gump, Adolfa i Antona, oskarżyła ich na łożu śmierci o dokonanie zbrodni w Hinterkaifeck. Z tego powodu Antona aresztowano. Adolf już nie żył od 7 lat. Antona szybko jednak wypuszczono, a sprawę umorzono. Nie było żadnych dowodów na jego udział w masakrze. Służąca, która odeszła pół roku przed morderstwami, typowała, że mordercami byli bracia Anton i Karl Bichler. Anton pomagał przy zbieraniu ziemniaków, znał gospodarstwo, pola Gruberów i ich dom. Podobno też opowiadał kobiecie, że rodzina jego pracodawców powinna zginąć. Pies ofiar często ujadał na przechodniów i gości. Nigdy nie szczekał na Antona, co mogło mu pomóc w noc zabójstwa i tuż po nim, gdyby to on był sprawcą. Rieger opowiadała, że dwóch braci wspierał trzeci parobek, Georg Ziegl. Ten ostatni wyrzeźbił rękojeść kilofa, którym zabito ofiarę. Wiedział również, gdzie Gruber przechowywał narzędzia.
Paul Müller, którego dziś uznaje się za najbardziej prawdopodobnego sprawcę zamordowania rodziny w Villisca w 1912 roku, z powodu niesamowitych podobieństw między obydwiema zbrodniami, brany jest pod uwagę jako ewentualny morderca z Hinterkaifeck. Müller, według Billa Jamesa, autora książki Człowiek z pociągu, zabił co najmniej 59 osób w 14 oddzielnych incydentach. Ofiar mogło być nawet ponad 100. Morderstw dokonał w latach 1897-1912 w Nowej Szkocji, Oregonie, Kansas, na Florydzie, w Arkansas i nie tylko. Müller miał być imigrantem z Niemiec. Zatrudniał się u ofiar jako parobek. Zazwyczaj używał siekier znalezionych na posesjach ofiar. Zabijał ostrzem bądź obuchem. Narzędzie zostawiał na widoku umyte po dokonaniu rzezi. Ofiary przykrywał kocami lub pościelą. Zakrywał okna wewnątrz i lustra. Zamykał drzwi frontowe. W wielu przypadkach wśród ofiar znajdowała się dojrzewająca nastolatka. Na wybranych przez niego posesjach były stodoły lub szopy, w których mógł się ukryć i obserwować. Nigdy niczego nie kradł. Zostawiał gotówkę i biżuterię. Kilka razy podjął się podpalenia domu, ale to bardziej zwracało uwagę, więc zrezygnował z takiego zacierania śladów. Utrzymywał, że jest niemieckim weteranem wojskowym. Znał się na stolarce. Słabo mówił po angielsku. Niski, muskularny. Jego znakiem szczególnym były drobne i szeroko rozstawione zęby. Mógł pracować jako wędrowny drwal. Siekiera była jego codziennym narzędziem pracy. Po próbach namierzenia go w 1912 roku prawdopodobnie opuścił Stany Zjednoczone i wrócił do Niemiec. Wedle mojej opinii Müller mógł być za stary na dokonanie zbrodni w Niemczech. Miałby wówczas 60 lat. Nie porównujcie dzisiejszego 60-letniego mężczyzny z jego równolatkiem sprzed 100 lat. Müller miał za sobą udział w wojnach i ciężką pracę drwala. Z drugiej strony nie przemieszczał zwłok, z nikim nie podjął walki. Każda z ofiar została zaskoczona. Miał 4 dni na wypoczęcie, zajęcie się domem i gospodarstwem, co potrafił, podejmując się pracy na wielu amerykańskich farmach. W połowie maja 1927 roku pewien mieszkaniec sąsiedniej wsi, Waidhofen, miał niemiłą przygodę. Ponoć zatrzymał go na drodze o północy tajemniczy nieznajomy. Pytał o morderstwa w Hinterkaifeck, a następnie sam zaczął krzyczeć, że to on dokonał rzezi. Po chwili uciekł do lasu i więcej o nim nie słyszano.
Rok po tajemniczej zbrodni dom zrównano z ziemią. Decyzję podjął ojciec poległego na wojnie Karla Gabriela. Wraz ze swoimi synami i sąsiadami zlikwidowali całe gospodarstwo. W pobliżu wzniesiono mały pomnik upamiętniający 6 ofiar. Dopiero podczas rozbiórki zabudowań znaleziono ukryte na strychu narzędzie zbrodni – kilof oraz zardzewiały scyzoryk schowany w sianie w stodole. Po dziś dzień ludzie uważają, że zbrodni dokonała jakaś siła nieczysta. Do usłyszenia i do zobaczenia w moim worku kości w Warszawie albo też na kanale Zero. Właśnie pojawił się nowy odcinek Kryminalnego Zera. Porusza temat, który obudził wszystkie niepokoje, właściwie jakie mogą nas dopaść w dzisiejszym świecie. Niepokoje o nasz los, o krwawą zbrodnię, której może dokonać każdy mijający nas człowiek. Mówię oczywiście o zbrodni dokonanej na terenie Uniwersytetu Warszawskiego w środę, 7 maja 2025 roku, tuż przed godziną 19. Krwawe wydarzenia z kampusu przypomniały mi o tej starej historii z Niemiec sprzed ponad 100 lat. Dlaczego? Nie chodzi tylko i wyłącznie o narzędzie zbrodni, bardzo podobne narzędzie zbrodni i zapewne też podobną siłę, próbę dominacji, kontroli sytuacji, determinację i właśnie szaleństwo. Tego jeszcze nie wiemy. Nie wiemy, czy Mieszko R., sprawca zbrodni w Warszawie, jest osobą poczytalną czy niepoczytalną. Tego dowiemy się pewnie w najbliższych miesiącach. W każdym razie nie znamy jego motywacji. Jak dotąd po przesłuchaniach nie zdradził jej, raczej mówił o swoim stanie psychicznym. Nie chciał odpowiadać na pytania związane ze zbrodnią, zresztą wypiera się jej sprawstwa. Musicie wziąć pod uwagę, drodzy słuchacze, że nawet ta współczesna zbrodnia, podobnie jak ta zbrodnia sprzed ponad 100 lat, pozostanie w jakimś stopniu nierozwiązana, że nigdy nie poznamy motywów. Bardzo ciężko jest zgadnąć, dotrzeć do umysłu, do jądra ciemności zaburzonego człowieka, który dokonuje tak potwornych czynów.
odbierając życie niewinnym ludziom, odbierając je w tak okrutny, przerażający sposób. Siekiera to nie jest pierwszy wybór sprawców, to nie jest pierwszy wybór morderców, to bardzo specyficzne narzędzie zbrodni, wiążące się z tym, że ofiara będzie odczuwać przed śmiercią ogromne cierpienie. Jaka jest tajemnica zbrodni w Hinterkaifeck? Nie wiemy. Dlaczego zginęła rodzina i jej służąca w Hinterkaifeck w 1922 roku? Nie wiemy. Dlaczego zginęła kobieta na kampusie Uniwersytetu Warszawskiego w maju 2025 roku? Nie wiemy. Dobrze byłoby poznać prawdę. Jedyne, co możemy zrobić w tej sytuacji, to okazać współczucie ofiarom i ich bliskim. I na pewno nie udostępniać wszelkich materiałów, które pokazują makabrę, dosłownie jeden do jednego, jaka miała miejsce przed kilkoma dniami. Wiem, że w sieci krążą filmy z miejsca zbrodni. Bardzo was proszę, nawet jeżeli oglądacie, nie podawajcie tego dalej. Dziękuję. Do usłyszenia. Renata.